Dobrze, zaczynamy. Chwytasz rurkę zębami, zamykasz usta, nabierasz powietrza i wdmuchujesz jak najdłużej powietrze, ale tak, żeby takie nieduże bąbelki w butelce się robiły. Takie nieduże. No jeszcze jak najdłużej, jak najdłużej, ale takie nieduże bąbelki. Nieduże. A teraz weź więcej powietrza. Znowu chwyć rurkę zębami, zamknij usta i zrób teraz tak jak najdłuższe, jak największe bąbelki. Takie duże, duże, żeby tylko z butelki nie uciekł. Jak najdłużej wdmuchuj. Jak najdłużej, jak najdłużej. Super. Dobrze, a teraz będziesz wdmuchiwał powietrze, ale pojedynczymi takimi mocnymi dmuchami. Ja będę liczyć do 10. Zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie. A teraz weźmiesz rurkę w zęby, złapiesz, zamkniesz buzię i będziesz dmuchiwał powietrze w rytm piosenki Panie Janie. Zaczynamy. Panie Janie, Panie Janie, rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Bim, bam, bom, bim, bam, bom. Brawo, dziękujemy.